Ja jestem tylko prostym chłopem, który chciałby wiedzieć więcej i osiągnąć więcej. I ojciec do mnie dzwoni codziennie rano. Chłopie, idź na pole. Chłopie, wykopki się zaczęły. Chłopie, zarabiaj na rodzinę. Dobrze, staram się, ale ja chciałabym mieć edukację. Nie ma w tym miejscu pracy dla ludzi z moim wykształceniem albo brakiem wykształcenia, ale ja naprawdę się staram, bo jak już idę na te pole, to co, nagle zemdleję i oni mi mówią, to południca, to południca, nie przepracowałaś się wcale. Co to znaczy? Co się widział? Ja jej nie widziałam. I ja naprawdę, ja napisałam list. 3 dni pisałam list do Akademii Nauk Alchemicznych. I tak, może nie umiem pisać, ale moim zdaniem wszystko tutaj jest jasne. I ja czekam na odpowiedź ten cały czas, bo to już jest któryś mój list. I jest cisza. Nikt mi nie odpowiada, jakby tam było pusto, jakby nikogo nie było. I zero wsparcia, zero niczego. Ja już nie wiem, co mam robić. Ja chyba tam pójdę po prostu.
Chłopie!
Hej!
Co ty znowu siedzisz i farmazonisz? Do pracy byś się wziął.
Ale ja byłam wczoraj.
Jak wczoraj?
Byłam.
Ojciec cię szuka, matka cię szuka.
Ja też nie mogłam ich znaleźć, naprawdę, ale chciałam.
No i co? Ziemniaki nadal nie przekopane?
Pracować trzeba. Cała wieś pracuje.
Tak, ale ja mam plany.
Plany na co plany?
Na pole. Ja planowałam pole.
Na polu to się pracuje. Dwie ręce, taki jest plan.
Od rana do wieczora.
Dobra, wstawaj.
Nikogo nie ma. Dzień dobry.
O, w końcu ktoś, prawie odkryłam. Wszyscy tu znikają, prawie to odkryłam.
Dziękuję bardzo. Co tu jest napisane? Ja nic nie rozumiem.
Chodź, ja ci pomogę, chodź.
Co się dzieje? Czemu nikogo nie ma? Nikt nie żyje.
Słuchaj mnie, wszyscy nie żyją, wszyscy współpracownicy są martwi. To jest remedium, to jest lekarstwo.
Co ja mam zrobić?
Musisz wykonać tę reakcję, rozumiesz?
Ale ja jestem zwykłym chłopem, ja nic nie umiem.
Wszystko ci wytłumaczę, tylko jedna rzecz. Ja nie mogę być przy tym, jak będziesz to wykonywać.
Dlaczego?
Nie zadawaj pytań, chodź ze mną, szybko. Już wszystko wiesz?
Ale co to znaczy?
Nie interesuj się, idź i rób!
Uczeni pragnący obalić słowiańskie wierzenia ściągnęli na siebie gniew demonicznego żmija, który wraz ze swoimi poplecznikami wymierza im surową karę. By nadać mu fizyczną formę, podstępem skłonili prostego wieśniaka, by oddał swą duszę w ofierze, nieświadomy ceny, jaką przyjdzie mu za to zapłacić.
Udało się. W końcu ostatni element. Dusza chłopa jest w laboratorium. Będzie w końcu dzięki tej reakcji będę mógł wywołać żmija, który razem ze mną zapanuje nad całym światem i skończy się era nauki.
W doświadczeniu użyto wodorowęglanu sodu i cukru w stosunku 1 do 4. Po dokładnym utarciu i wymieszaniu składników w moździerzu, na tacce wypełnionej piaskiem uformowano 3 kopce. Następnie polano brzegi etanolem i podpalono. W wyniku działania wysokiej temperatury następuje rozkład wodorowęglanu sodu, powstaje węglan sodu, dwutlenek węgla i para wodna. Cukier pod wpływem wysokiej temperatury ulega procesowi dehydratacji, czyli traci cząsteczki wody, a następnie rozpada się, tworząc węgiel w postaci czarnej sadzy oraz pary wodnej. W wyniku tej reakcji uzyskujemy efekt w postaci rosnącej masy przypominającej węża, który ma ciemny kolor z powodu wytworzonego węgla. Dodatkowo dwutlenek węgla i para wodna przyczyniają się do wytworzenia ciemnej, porowatej struktury. Zieloną barwę płomienia uzyskano, dodając niewielką ilość kwasu borowego, dzięki właściwościom jonów boru, które w odpowiednich warunkach emitują światło o zielonej barwie.
Coś jest nie tak, ja się jakoś słabo czuję.
Jest wszędzie go szukaliśmy. O matko, chłop leży. Gdyby tylko został z nami na polu, nic by się nie wydarzyło.
Co my jego ojcu powiemy?
Czekaj, tu coś jest. Musimy się dowiedzieć, co to znaczy. I musimy rozwiązać tę sprawę.
Pomścimy chłopa.